Już od pierwszego stycznia będzie można składać wnioski o tak zwaną rentę wdowią, która dotyczy ustalenia zbiegu świadczeń z rentą rodzinną po zmarłym małżonku. Renta wdowia jest przeznaczona dla wdów, y, lub też wdowców, którzy mają prawo do co najmniej dwóch świadczeń, z których jedno stanowi renta rodzinna po zmarłym małżonku. Samo posiadanie statusu wdowy lub też wdowca oraz prawo do dwóch, dwóch świadczeń nie wystarczą jednak, aby uzyskać rentę wdowią. W praktyce bowiem nie jest to nowe świadczenie, ale zbieg dwóch różnych świadczeń. I aby uzyskać rentę wdowią, należy łącznie spełnić następujące warunki. Mieć co najmniej sześćdziesiąt lat w przypadku kobiet lub też sześćdziesiąt pięć lat w przypadku mężczyzn. Do dnia śmierci małżonka pozostawać z nim we wspólnocie małżeńskiej. Nabyć prawo do renty rodzinnej po zmarłym małżonku nie wcześniej niż przed ukończeniem pięćdziesięciu pięciu lat, jeśli chodzi o kobiety, i sześćdziesięciu lat, jeśli chodzi o mężczyzn, oraz nie pozostawać obecnie w związku małżeńskim. Przyznanie renty wdowiej będzie możliwe, jeśli wdowa lub też wdowiec mają ustalone prawo do renty rodzinnej. W przypadku do tej pory nie ubiegali się o przyznanie renty rodzinnej, ponieważ to świadczenie było dla nich mniej korzystne, powinni złożyć jeszcze w tym roku wniosek o rentę rodzinną. Następnie do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku złożyć wniosek o ustalenie zbiegu świadczeń z rentą rodzinną, korzystając z formularza E R W D. Trzeba pamiętać, że jeśli klient w przyszłym roku złoży od razu wniosek o rentę wdowią, a nie będzie miał ustalonego prawa do co najmniej dwóch świadczeń, w tym do renty rodzinnej po zmarłym małżonku, wtedy ZUS odmówi przyznania renty wdowiej. Obecnie wdowy lub też wdowcy mogą pobierać jedno świadczenie wyższe lub wybrane spośród dwóch dostępnych opcji. Rentę rodzinną lub własne świadczenie, takie jak na przykład emerytura, renta z tytułu niezdolności do pracy, czy też emerytura rolnicza. W przyszłym roku będą mieli możliwość wyboru otrzymywać pełną rentę rodzinną i piętnaście procent własnego świadczenia lub też odwrotnie. E, I trzeba tutaj zaznaczyć, że wysokość sumy świadczeń ustalonych w zbiegu nie może przekraczać trzykrotności kwoty najniższej emerytury, czyli obecnie pięciu tysięcy trzystu czterdziestu dwóch złotych i osiemdziesięciu ośmiu groszy. W przypadku, gdy suma świadczeń w zbiegu przekroczy tę kwotę, świadczenie zostanie pomniejszone o kwotę przekroczenia. I od pierwszego stycznia będzie można składać wnioski o tak zwaną rentę wdowią, przy czym prawo do tego świadczenia zostanie przyznane od miesiąca, w którym złożono wniosek, jednak nie wcześniej niż od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W przypadku wniosków złożonych do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku prawo do renty wdowiej będzie przysługiwać od pierwszego lipca, dlatego na złożenie wniosku uprawnione osoby będą miały sześć miesięcy.